Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, dwudziestego szóstego sierpnia. W Polsce obchodzimy uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Prawdopodobnie, kochani, dzisiaj w uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej wielu z nas kieruje swoje serca w kierunku Jasnej Góry, w kierunku Częstochowy, która nazywana jest taką duchową stolicą Polski. Różnymi środkami transportu tam pielgrzymują pielgrzymi, autokarami, samochodami, konno, na rowerach, pieszo, w różny sposób. Niektórzy indywidualnie, niektórzy grupowo. Wszyscy przychodzą po to, żeby wpatrywać się w twarz Czarnej Madonny, która jest znakiem takiego zaufania Panu Bogu. I mimo że wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej jest naznaczony takimi rysami na policzku, powodowane jakąś nienawiścią człowieka, który próbował zniszczyć, to również odnajdujemy też siebie. Czasem też zdarza się, że my też dostaniemy porządnie w twarz od kogoś. Czasem słownie, czasem fizycznie, czasem w jakiś inny sposób. Zanim zajmiemy się dzisiejszą Ewangelią, kochani, to najpierw jeszcze kilka słów takich wspomnień moich osobistych związanych właśnie z tym miejscem. Przypominam sobie, że kiedy pracowałem ponad dwadzieścia pięć lat temu w Our Lady of Częstochowa, w parafii Matki Bożej Częstochowskiej w południowym Bostonie, to podczas pierwszych piątków miesiąca przyjeżdżali do nas Słowacy i pewnego dnia pożyczyli ode mnie gitarę i patrzę, co oni robią, a oni grają Czarną Madonnę po słowacku śpiewając. Pomyślałem sobie, mmm, to miło, że to naszą polską Czarną Madonnę staracie się tak docenić. Mówią, nie, to nie jest tylko wasza, to jest również nasza. I bardzo <laughs> podobna sytuacja była, kiedy e, ciemnoskórzy mieszkańcy Haiti, którzy przeprowadzali się do Stanów Zjednoczonych, masowo przychodzili do naszego kościoła Matki Bożej Częstochowskiej. W środku, w głównym ołtarzu jest obraz Czarnej Madonny. I kiedy mówię właśnie, że to jest właśnie obraz polskiej Madonny, która jest takim szczególnym znakiem w Polsce, w, na, w naszej ojczyźnie, oni mówią, to nie jest tylko wasza Czarna Madonna, ona jest nasza, my jesteśmy black, ona jest black, a więc ona jest również nasza, taka międzynarodowa. Uśmiechnęliśmy się do siebie i zgodziliśmy się, rzeczywiście, przecież Maryja jest matką Pana Jezusa, który jest bratem i Zbawicielem wszystkich ludzi, bez względu na pochodzenie. Kilka lat temu, kochani, do naszej parafii w Łodzi zaprosiliśmy Myrnę Nazur z Damaszku, stygmatyczkę, której stygmaty zostały potwierdzone zarówno przez Kościół prawosławny, jak, jak i ko- przez Kościół katolicki. I miała spotkanie oczywiście u nas w kościele, piękną konferencję, piękne świadectwo, ale w ramach tego pobytu u nas zaprosiliśmy ją również na Jasną Górę do Częstochowy. Pokazywaliśmy jej kościół, pokazywaliśmy zabytki, Ona przez dłuższy czas modliła się przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej i później, kiedy wspominaliśmy o, o historii, o tych wszystkich mm, pięknych rzeczach, które tam można znaleźć, ona powiedziała: owszem, jest to wszystko ładne, chociaż na zachodzie widziałam o wiele więcej różnych ładnych zabytków, ale tutaj jest coś, czego tam nie ma. Tutaj ludzie modlą się, tutaj są kolejki do spowiedzi, tutaj widziałam w ich oczach wiarę. To jest bardzo cenne, pielęgnujcie to, Polacy. Prawdopodobnie, kochani, każdy z nas ma swoje osobiste wspomnienia związane z Jasną Górą. Być może też macie takie swoje historie, kiedy razem ze swoim bagażem różnych ciężarów i trudności życiowych pojechaliście na Jasną Górę, aby tam modlić się wraz z Maryją, która tam służy w sposób szczególny modlitwą wstawienniczą. Do mnie, kochani, w sposób szczególny bardzo przemawiają wszystkie eksponaty, które znajdują się na ścianach w kaplicy cudownego obrazu. Są to często kule czy protezy ludzi, którzy byli chorzy, często nieuleczalnie chorzy. I okazuje się, że Pan Bóg, posługując się modlitwą wstawienniczą Maryi, potrafił ich uzdrowić. Ale nie mówiąc już o tym wszystkim, czego nie można zobaczyć ludzkim wzrokiem, różne uzdrowienia wewnętrzne, kiedy ktoś przyjeżdżał tam ze swoim bólem w sercu, czy z brakiem wiary i tam odzyskiwał swoją wiarę. Teraz, kochani, kilka słów na temat dzisiejszej Ewangelii, czyli wesele w Kanie Galilejskiej. Otóż znamy tę historię, kiedy Jezus wraz z apostołami, z Maryją znaleźli się na weselu w Kanie Galilejskiej, kiedy w pewnym momencie zabrakło wina państwu młodym. Ogromna konsternacja, nie wiadomo co się dzieje. Maryja jako pierwsza zauważyła problem. Jako ta, która jest kochająca, która kocha każdego człowieka, zobaczyła problem młodych ludzi. Prawdopodobnie gdyby nie ona, to ci ludzie przez całe życie pewnie do śmierci byliby wspominani jako ci, którzy oszczędzają na gościach. I wtedy Maryja wskazała na Jezusa, mówiła: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Wszystko. Również Maryja mówi to do nas. W momencie, kiedy masz problem, słuchaj tego, co Jezus do ciebie mówi. Nawet jeżeli to by wydawałoby się takie niedorzeczne albo trudne do określenia, do przewidywania, Jezus potrafi wszystko widzieć już dużo wcześniej, więc zróbcie wszystko, cokolwiek Jezus mówi. I wtedy słudzy posłuchali, co powiedział Jezus, żeby puste stągwie napełnili wodą. Im potrzeba wina, a oni napełnili wodą. Nie rozumieli tego, ale byli posłuszni. Zrobili tak, jak Jezus kazał. Napełnili aż po brzegi. Później natomiast zanieśli staroście weselnemu, który sprawdził, jak dobre jest to wino. I kiedy pochwalił pana młodego, to tak sobie podejrzewam, że ci słudzy musieli sami sprawdzić, czy rzeczywiście to jest wino, czy jeszcze jest woda. Pewnie być może nawet udali się do studni, żeby sprawdzić, czy tam przypadkiem nie było jakiegoś zbiornika z winem. Jeśli w twoim życiu również znajdziesz się w takiej sytuacji, gdzie dopadną cię problemy, to posłuchaj tego, co dzisiaj mówi Maryja. Zrób wszystko, cokolwiek Jezus tobie powie.
Jeśli usłyszysz Jego głos, to nawet jeśli to będzie takie trudne do zrozumienia, zrób to po prostu. Nawet jeżeli to, do czego będziesz miał przyjąć Jego łaskę będzie, i będziesz czuł się taki pusty, tak jak te stągwie puste, to przyjmij ten dar Pana Jezusa, a On to przemieni, pomnoży i wypełni. Wypełni aż po brzegi. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.